Woda jest tematem politycznym, jak wiesz.
Alkohol znaczy się. Minister Kierwiński lubi, a prezydent Trzaskowski nie. I co on się taki uśmiechnięty w ogóle? Znaczy napluli, nie, napluli mu w twarz, a on mówi deszcz pada.
Czyli w ogóle sukces.
I jeszcze się uśmiecha.
No bo co...
Hej, jak, jak fajnie, bo to jest w ogóle taki wiosenny deszczyk.
Ale wiesz, ale to jest fajne. Były konsultacje, wsłuchaliśmy się w wasz głos. osiemdziesiąt procent z was powiedziało, że chce w całym mieście zakazu sprzedaży alkoholu, więc wprowadziliśmy w części, więc wysłuchaliśmy was, o co wam chodzi.
Ali...
Znaczy ja mam taką prośbę, żeby postarać się chociaż traktować ludzi na wpół poważnie.
I widać, że ma dobrą passę i płynie na tej fali po prostu, jest jak surfer, który złapał najlepszą, najwyższą falę i on niesie go.
Tylko on nie zauważył, że go na środek oceanu ta fala niesie.
Niesie go. Myślę, że nawet y, szanowna małżonka pana prezydenta nie uwierzyła.
Hmm.
Naczelni. Zapraszają Tomasz Sekielski i Bartosz Węglarczyk.
Słuchaj, mamy jeszcze jeden temat z polskiej polityki dzisiaj.
Tak?
Okazało się, że woda jest tematem politycznym, jak wiesz.
Alkohol znaczy się.
Totalnie. Ale moim zdaniem jednak chodzi głównie o te małpki.
Znaczy wiesz, znaczy można by było wyciągnąć wniosek, że po prostu minister Kierwiński lubi, a prezydent Trzaskowski nie.
Tak, rzeczywiście to, co się wydarzyło na Radzie Warszawy, stało się tematem w całej Polsce. Nie dziwię się zresztą, bo sprawa jest na pierwszy rzut oka żenująca, ale w rzeczywistości to jest po prostu taka ostra rozgrywka polityczna i tam z tyłu chodzi po prostu o politykę. Rzeczywiście Rada Warszawy miała zdecydować o wprowadzeniu zakazu, sprze- zakazu sprzedaży alkoholu w wybranych godzinach między dwudziestą drugą a szóstą rano. I teraz, żeby była jasność, chodziło wyłącznie o zakaz sprzedaży alkoholu w sklepach, bo w restauracjach, klubach nocnych dalej można było handlować alkoholem, więc gdybyście się państwo znaleźli na przykład w restauracji o dwudziestej drugiej dziesięć, to można było spokojnie sobie lampkę za wina dalej zamówić. W ogóle.
Albo dwie.
Albo i dwie. W ogóle nie chodziło o to. No i do, doszło do sytuacji, w której pan Trzaskowski, który zgłosił, zgłosił ten projekt, zorientował się, że nie ma poparcia dla tego projektu nawet wśród radnych Platformy Obywatelskiej. W związku z tym wycofał swój projekt. Zamiast tego Rada przyjęła taki, taką, taką decyzję, podjęła o pilotażu w dwóch dzielnicach, Śródmieście i Praga Północ. Nie wiem, dlaczego akurat tych dwóch. Bardzo mnie śmieszyło, jak ktoś tam tłumaczył, że chodzi o centrum Warszawy. No naprawdę Praga Północ, przy całej mojej miłości do tej części Warszawy, to nie jest centrum Warszawy. Po opiniach rad dzielnic możliwe wdrożenie dwudziesta trzecia szósta i ewentualne rozszerzenie po roku. Politycznie wcześniej czternaście z osiemnastu dzielnic zaopiniowało negatywnie wariant całego miasta. Jednocześnie sondaż zamówiony przez ratusz pokazał wysokie, około osiemdziesięcioprocentowe Poparcie mieszkańców Warszawy dla tych ograniczeń.
Czyli lobby alkoholowe wygrywa zdecydowanie.
Znaczy, bo wiesz, bo to, znaczy wiesz, bo, bo co ludzie wyobrażają, że jak w sondażu powiedzą, że czegoś chcą w, w zdecydowanej większości, to tak będzie. Kochani, to nie na tym polega.
Nie macie takiej kasy.
Wybraliście radnych, teraz się zamknijcie, bo oni wiedzą od was lepiej, czego wy chcecie.
Tak.
A ca-, w ca-, moim zdaniem w całej tej historii chodzi o coś innego, ale najpierw y, posłuchajmy pana prezydenta Trzaskowskiego, który uważa, że chodziło dokładnie o to, żeby nie przyjmować projektu jego uchwały. Posłuchajmy.
Drodzy Państwo, wczorajsza sesja Rady Miasta dotycząca ograniczeń sprzedaży alkoholu wywołała bardzo wiele emocji. Ale wyjaśnijmy to, co najważniejsze. Ja się z niczego nie wycofuję. Dalej stoję na stanowisku, że tego typu ograniczenia mają sens. I dlatego udało mi się przekonać do tego radnych, dlatego że większość radnych Koalicji Obywatelskiej, to nie jest żadna tajemnica, była przeciwko nakazywaniu czegoś, zakazom, nakazom, ale udało się ich przekonać do tego, że trzeba działać krok po kroku i wzorem innych miast w Polsce wprowadzamy ograniczenia sprzedaży alkoholu w ścisłym centrum, w Śródmieściu i na Pradze Północ. Od tego zaczynamy. Ja wsłuchałem się w głos mieszkanek i mieszkańców, zrobiliśmy bardzo dokładne konsultacje i to jest właśnie wynik tych konsultacji. Polityka, drodzy Państwo, to jest sztuka kompromisu i przeprowadzanie takich programów, które mają szansę na poparcie większości. I tak się dokładnie stało w Warszawie.
I co on się taki uśmiechnięty w ogóle? Znaczy napluli, nie, napluli mu w twarz, a on mówi, deszcz pada.
Czyli w ogóle sukces.
I jeszcze się uśmiecha.
No bo co...
Hej, jak, jak fajnie, bo to jest w ogóle taki wiosenny deszczyk.
Ale wiesz, ale to jest fajne. Były konsultacje, wsłuchaliśmy się w wasz głos. osiemdziesiąt procent z was powiedziało, że chce w całym mieście zakazu sprzedaży alkoholu, więc wprowadziliśmy w części, więc wysłuchaliśmy was, o co wam chodzi.
Ale, ale wzorem innych miast.
Jest to... Yy...
A czy to jest jakiś odpał? Znaczy, być może pan prezydent Trzaskowski był pod wpływem tej jednej lampki wina, nagrywając ten jakże radosny film, i w którym przekonał jeszcze, próbował nas przekonać, że jego radni wcale nie byli przeciwko niemu, tylko za nim.
Znaczy to jest... Słuchaj. No i czego nie rozumiesz?
No, znaczy...
Przy, przychodzę do radnych i mówię, słuchajcie, mam taki pomysł, zagłosujmy nad nim. Oni głosują za czymś innym.
Nie.
Zajebiście, żeście zagłosowali tak, jak chciałem. Jestem taki świetny.
Przekonałem was!
Przekonałem.
Przekonałem was!
Nie, nie, w ogóle super. Co pokazują inne miasta? No wiemy, że w Krakowie po roku duże spadki nocnych interwencji, w Gdańsku, który świeżo wprowadził zakaz od dwudziestej drugiej do szóstej rano, ponieważ zrobił pilotaż i wprowadził w części, a teraz wprowadził w całym mieście, ponieważ po pilotażu okazało się, że super jest wprowadzić w całym mieście, ale jak wiemy, oczywiście Gdańsk jest zupełnie innym miastem niż Warszawa i to, że w Gdańsku coś zadziałało, to nie znaczy, że w Warszawie coś zadziałało, bo przecież to są dwie różne galaktyki zupełnie i zupełnie inni ludzie w nich mieszkają.
Dla mnie to jest, jest ewidentne, że w tej sprawie chodziło o coś innego i że wersja o tym, że to był spór polityczny pomiędzy panem Kierwińskim, ministrem spraw wewnętrznych, którym, który kieruje, kontroluje, może tak powinien powiedzieć, kontroluje struktury warszawskiej Platformy Obywatelskiej, na czele z których stoi ten pan, którego nazwiska nie pamiętam, ale teraz stał się sławny jako obrońca sprzedaży alkoholu w mieście, chociaż to jego tłumaczenie było jeszcze bardziej absurdalne niż pana prezydenta. On, czekaj, co on takiego, matko, muszę sobie, przepraszam państwa, muszę sobie koniecznie przypomnieć. A, ym, ym, a, już wiem. On mówił, że nie możemy wprowadzać prohibicji jak w Stanach Zjednoczonych w latach trzydziestych. Znaczy, panie radny, może pan uważać, że większość ludzi to są kretyni, ale jednak bez przesady.
Ja tego nie słyszałem, ja tego nie słyszałem.
Znaczy, ja mam taką prośbę, żeby postarać się chociaż traktować ludzi na wpół poważnie, bo porównywanie prohibicji w całym kraju do prohibicji ograniczenia sprzedaży alkoholu przez parę godzin w, go, godzin w ciągu, takie słowa mi przychodzą na myśl, w ciągu paru godzin w nocy, to na Boga nie jest to samo.
W nocy, tak.
I to jest obraźliwe, co pan robi. To jest dla mnie osobiście to jest obraźliwe, skrajnie, że pan uważa, że jestem takim idiotą, że się nabiorę na to.
W Polskę idziemy, w Polskę, panowie. Pamiętasz?
I wiesz, dlaczego to do... Tak, <laughs> pamiętam. I wiesz, do czego to doprowadzi? Doprowadzi do tego, że na granicy dzielnic będziesz miał sytuację, w których na przykład w, po, po, po stronie numerów nieparzystych w, na jednej ulicy sklep się zamknie o dwudziestej drugiej, ale otworzy się po stronie numerów parzystych, bo tam na przykład będzie Mokotów już. I tam się otworzy knajpa.
Na przykład.
I oczywiście ci wszyscy ludzie, którzy chcą się nawalić alkoholem w nocy, nie przejdą przez tą ulicę, bo jesteśmy po stronie numerów nieparzystych, więc nie pójdziemy na drugą stronę ulicy tego alkoholu kupić. To jest idiotyczne. Obstawiam, że za rok się nic z tym nie wydarzy, dlatego że w tym chodziło o to, żeby uchwalić po prostu tą, tą uchwałę.
Oczywiście.
I tak jak powiedziałem, lobby sprzedawców alkoholów, rozumiem, nocne sklepy, stacje benzynowe zarabiają kupę kasy na tym i nie chcą z tego rezygnować, to jest dla mnie oczywiste. Natomiast wydaje mi się, że tam chodziło jednak o tą politykę i pokazanie panu Trzaskowskiemu, że po tym jak przegrał wybory, nikt go już nie szanuje i panie prezydencie, no tak niestety to głosowanie dla wszystkich wygląda. I naprawdę może się pan uśmiechać i opowiadać, że pan wygrał to głosowanie, ale pan dostał takiego przytyczka w nos, że było słychać we wszystkich dzielnicach Warszawy, a nie tylko w centrum. Uff. Chcesz coś jeszcze dodać?
Nie. Uważam, że...
Napijemy się wody po nagraniu?
Znaczy ja, ja czekam, nie, ja czekam, ja czekam po prostu na kolejne uśmiechnięte nagrania prezydenta Trzaskowskiego, który ewidentnie znakomicie bawi się po sukcesie, jaki odniósł w wyborach prezydenckich w czerw- pierwszego czerwca i widać, że ma dobrą pasę i płynie na tej fali po prostu, jest jak surfer, który złapał najlepszą, najwyższą falę i on niesie go.
No. Tylko on nie zauważył, że go na środek oceanu ta fala niesie.
Niesie go. On przepłynie ocean na tej fali.
No, spoko. Chciałem też powiedzieć, to opowiadanie o tych ograniczeniach, że ludzie nie chcą ograniczeń i tak dalej.
Panie prezydencie, no ale też ludzie na przykład nie chcą, żeby był pogorszony dostęp samochodów do centrum miasta, a pan jednak wszystko robi, żeby tych samochodów w centrum miasta było mniej. To trzeba by się troszkę zdecydować jednak, czy idziemy w jedną stronę, czy w drugą. Mówię o tym dlatego, że naprawdę pańskie tłumaczenie nie trzyma się kupy w żadnym stopniu, w żadnym stopniu. I naprawdę nie, nie wiem, czy jest osoba w Warszawie albo w kraju, która się nabrała na to, co pan powiedział, że pan przegrał, ale pan wygrał.
Myślę, że nawet y, szanowna małżonka pana prezydenta nie uwierzyła.
Hmm.